W tym niewielkim miasteczku mieszka kotek Krakers, jego starszy brat Budyń i ich siostrzyczka Pianka. Mieszka tu też mnóstwo innych kotków. Oto Krakers, Pianka i Budyń, Kot-O-Ciaki.
Słodkie kotki!
A ja najbardziej!
Miau, wow!
Skarpetkowe opowieści. Pewnego dnia mamusia przyniosła z piwnicy wielkie pudło.
A wygrałem!
Kotki! Spójrzcie, w pudle są wasze stare zabawki.
Hurra, mogę się bawić wszystkimi naraz! <laughs>
Najpierw musicie je przejrzeć wszystkie i zdecydować, które chcecie zatrzymać, a które oddać. Dopiero wtedy się pobawicie.
Ale fajnie!
Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
<laughs> Zobaczcie, to Spytek, skarpetkowy kolega. Cześć! Znam mnóstwo historii o Spytku. Raz zjadł wszystkie słodycze. Raz zakradł się do nas i szarpał za ogonki.
Krakersie, próbujemy przejrzeć te zabawki, a ty nam wcale w tym nie pomagasz.
Przecież pomagam, bo właśnie zdecydowałem, że Spytek zostaje. Tak, tak.
Au, Krakersie, przestań, to boli.
Nie jestem Krakers, jestem Spytek.
Wcale nie. Jesteś moim bratem ze skarpetką. Ej, Krakersie, przestań! <laughs>
Jestem Spytek. Złap mnie, jeśli potrafisz.
Trzeba złapać Spytka, jeśli chcemy dokończyć pracę.
A?
Szeryf Słodziak gotowy do schwytania Spytka.
Detektyw Mucha zawsze wszystkich łapie.
Detektyw Mucha i szeryf Słodziak ruszyli na poszukiwanie Spytka.
Haha!
<laughs>
Złapiemy cię!
Nigdy mnie nie złapiecie!
Ach tak?
O! Kotki, co tu się wydarzyło?
Spytek jak zwykle był niegrzeczny, więc detektyw i szeryf próbowali go złapać.
Gonili go i nie zauważyli miski.
A, próbujecie zrzucić winę na skarpetki z guzikami?
Tak!
Tak!
Aha.
Nie wiedziałam, że skarpetki potrafią robić takie rzeczy. A ty wiedziałaś, moja droga kuchenna mitenko?
O. A?
O, to nie ja, to kuchenna mitenka to zrobiła. La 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 la.
Wybacz, mamusiu, to my zbiliśmy wazę i narobiliśmy bałaganu.
Będzie jednak lepiej, jak odłożymy na bok Spytka i detektywów. <laughs>
Słuchajcie, mam świetny pomysł. Powinniśmy posprzątać i przestać zrzucać winę na skarpetki. Jak skończymy, znów możemy się pobawić.
To rzeczywiście świetny pomysł, Pianko. Trzeba brać odpowiedzialność za to, co się robi, moje kotki. I nie zrzucać winy na innych, zwłaszcza na stare skarpetki. O, ho, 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 ho!
Kotki więc posprzątały i dalej bawiły się w skarpetkowy teatrzyk.
<laughs> W tym przedstawieniu może wystąpić ktoś jeszcze, prawda, Mitenko? O rety, ależ przystojny kot!
Poznajcie pana Wesołka. <laughs>
Ale fajnie! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
I cała rodzina kotociaków świetnie się bawiła przy skarpetkowym teatrzyku. Wersja polska na zlecenie Nickelodeon Polska, Masterfilm. Reżyseria Małgorzata Boratyńska. Dialogi Karolina Sowińska. Dźwięki montaż Paweł Siwiec. Zgranie Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Nadzór merytoryczny Aleksandra Dobrowolska. Wystąpili Artur Pontek, Adam Pluciński, Małgorzata Szymańska, Izabela Bukowska, Maciej Kosmala i inni.